Sośnicka.
Zdzisława Sośnicka, uwaga, proszę. Mateusz.
Aleja Gwiazd.
No właśnie, Aleja Gwiazd.
Czeski błąd.
Czeski błąd, bo wiesz, no można pomylić, jak słucha się piosenki Alicji Majewskiej, widzi się pod spodem Zdzisławę Sośnicką, to można wypalić Aleja Gwiazd, ale zobacz, jakie miałeś szczęście, trafiło i uratowałeś honor.
Czeski błąd mi się trafił. Tak, tak. Tak.
Dobrze.
No, jest stówka, tak.
100 złotych na koncie. Drodzy Państwo, wyjątkowa artystka, wyjątkowa wokalistka Alicja Szemplińska wykona tę piosenkę. Posłuchajcie i popatrzcie, bo będzie zjawiskowo.
Jabłko i grzech, tak musi być, wojna i śmiech. Zaraz po niej zieleń i brąz, płomień i dym, żebrak i król w koronie. Daj mi dłoń, tak daleko port. Gdzie dziś dom, gdzie ulica słońc? Aleją gwiazd, aleją gwiazd biegniemy, Bóg drogę zna. Pod niebem gwiazd, pod niebem gwiazd żyjemy, a każdy sam. Tik potem tak, blues potem blues, pink potem bon. Zawsze razem zachód i wschód, dziad oraz mróz, anioł i stróż idą w parze. Daj mi dłoń, tak daleko port. Gdzie dziś dom, gdzie ulica słońc? Aleją gwiazd, aleją gwiazd biegniemy, Bóg drogę zna. Pod niebem gwiazd, pod niebem gwiazd żyjemy, a każdy sam. Aleją gwiazd, Bóg drogę zna. Pod niebem gwiazd, pod niebem gwiazd żyjemy, a każdy sam.
Alicja Szemplińska.